Cześć kochani, wiele z Was pyta mnie, czy będę nagrywała w tym roku kalendarze adwentowe. Otóż tak, i oto jest pierwszy kalendarz z kosmetykami. Słuchajcie, jest on z firmy Rituals. Jest to wersja letnia. Mamy tutaj 13 produktów niespodzianek. Oczywiście jak zwykle wrzucam Wam link do tego kalendarza, gdzie można go kupić i przeliczę wszystkie ceny poszczególnych produktów w środku i powiem Wam, czy się opłaca. A jeśli chodzi o te takie kalendarze już typowo adwentowe, no to oczywiście jak tylko się pojawią, ja je kupię, będę nagrywała, a jeżeli Wy gdzieś się zobaczycie, to piszcie mi. No i oczywiście będą robione zakupy i będą nagrywki jak zawsze. Kalendarz pochodzi ze sklepu Rituals. Mamy tutaj 13 produktów, zapłaciłam za niego 269 zł, bardzo ciężki. No i jak widzimy tutaj już po pierwszym pudełeczku na 100% będą tutaj kosmetyki pełnowymiarowe, a Wy mi dajcie koniecznie znać, czy trafiliście na mój kanał poprzez kalendarze adwentowe, jak znaleźliście, a kto czekał na kalendarze adwentowe, niech napisze koniecznie w komentarzu kalendarz, zobaczymy, ile Was tutaj jest. I tutaj mamy od razu pełnowymiarowy kosmetyk i jest to ich taki klasyczny produkt, czyli produkt do mycia ciała w takiej piance. Kosmetyk ten ma 200 ml, kosztuje 39 zł, a zapach to słodka pomarańcza oraz drzewo cedrowe. Od lat jak otwieram kalendarze adwentowe z kosmetykami, to muszę powiedzieć, że Rituals ma jedne z fajniejszych, więc naprawdę byłam bardzo zaskoczona, że pojawiła się ta wersja letnia, ale wiecie, no nie tylko musi być tutaj to akurat letnie, bo jest to takie w miarę neutralne opakowanie. I w dwójce znalazłam scrub, czyli peeling do ciała. Tutaj mamy 70 ml. Ja przeliczyłam to z pełnowymiarowego opakowania i za ten kosmetyk wychodzi około 31 zł 50 groszy. I tutaj mamy glinkę oraz białą herbatę. Numer 3, a jeżeli lubicie kalendarze adwentowe, to jestem ciekawa, na jaki kalendarz, z jakiej firmy najbardziej czekacie w tym roku. No wiadomo, że bardzo często firmy co roku wypuszczają coś nowego, coś ciekawego, więc jestem ciekawa, na co w tym roku polujecie. I kolejny kosmetyk 100 ml, krem do ciała, cena to 39 zł, a zapach to lotos oraz organiczna biała herbata. W ogóle muszę zauważyć, że bardzo fajne napisy tutaj mają na tych pudełeczkach, bardzo mi się podobają. No i czy testowaliście kosmetyki z Rituals? No ja mam ich dosyć sporo z kalendarzy adwentowych i jak dla mnie naprawdę bardzo fajna jakość i zapachy również. I tutaj widzę, że mamy krem do rąk z tej samej linii, z której pojawiła się właśnie ta pianka. Pod prysznic to jest również kosmetyk pełnowymiarowy, 70 ml, regenerujący balsam do rąk, właśnie do suchej skóry, więc rewelacja. Krem do rąk, pełnowymiarowe opakowanie kosztuje 49 zł. Numer 5. Wiem, że wiele z Was lubi kalendarze, które są 12-dniowe, dlatego że można sobie je otwierać co drugi dzień i są po prostu też w lepszej cenie. I zobaczcie, mamy tutaj świeczkę Świeczki zawsze nam się trafiają 4 na każdy dzień adwentu, wiadomo, w kalendarzach. Natomiast tutaj trafiła się póki co jedna i zapach to słodki jaśmin, jeden z moich ulubionych. I wiecie co, ciężko tutaj podać mi cenę, bo po prostu jest to takie dość malutkie opakowanie. Szósteczka, jesteśmy więc w połowie kalendarza. Ja wiem po prostu, że lubicie te filmy i ja też na nie tak czekam. Nigdy mi się nie znudzą. Wiecie, to jest coś takiego, jakby się takie jakieś niespodzianki jajka odpakowywało. Póki co najmniejsze opakowanie, ponieważ 10 ml, ale jest bardzo wartościowe, bo wychodzi z pełnowymiarowego opakowania w przeliczeniu około 45 zł. I mamy tutaj serum do twarzy rozświetlające, przeciwstarzeniowe. Numer 7, choć ja muszę Wam powiedzieć, że ja osobiście jestem fanką, jeśli chodzi o Rituals, produktów jednak do pielęgnacji ciała. Tutaj duży kartonik, a w środku okej, no trochę dziwnie, <laughs> bo to jest takie małe, a takie wielkie opakowanie. No ale nic, rozumiem, że tutaj trzeba Tetrisa układać. Bardzo lubię tego typu produkty. Są to, słuchajcie, perfumy do pomieszczeń. Ja bardzo często w domu właśnie zamiast odświeżaczy powietrza używam właśnie tych perfum z Rituals i naprawdę one są malutkie, ale nie można tego za dużo użyć, bo naprawdę bardzo intensywne. Lubię czasem też spryskać w samochodzie i bardzo długo się trzymają, a ten świetny zapach słodka pomarańcza i drzewo cedrowe, 50 ml, wychodzi tutaj około 12 zł. Nie wiem, o co chodzi, ale już tak dawno nie otwieram <laughs> kalendarzy, że mam jakiś stres, że coś pomylę. Dobra, ósemeczka teraz. <laughs> Tak musiałam się dokładnie dowiedzieć. O, jaki piękny brokat. Te produkty też już znam i jest to taki olejek do ciała właśnie rozświetlający w pojemności 30 ml. Zapach to lotos i biała herbata. Cena tego kosmetyku około 28 zł 50 groszy. Numer 9. Jeszcze tutaj odpowiem tak przy okazji tego filmu na pytania, bo wiele osób się mnie pyta, czy będzie seria z kalendarzami. Powiedziałam, że tak, a czy z vlogmasami? Vlogmasy to są takie moje codzienne vlogi, pokazuję, co robię w grudniu i tam też otwieram kalendarze, więc również będą jak co roku. Tutaj w pojemności 50 ml mamy żel pod prysznic po opalaniu z efektem chłodzenia. Mamy tutaj aloes oraz białą herbatę. Seria to jest Ritual of Karma, 50 ml w przeliczeniu z pełnowymiarowego opakowania wychodzi około 10 zł. No to co? Teraz czas na dyszkę. Dziesiąteczka, jeszcze 3 opakowania przed nami. No 12 i tutaj gratisowa ta klepsydra. Jestem też jej ciekawa, ale zaraz się jej przyjrzymy. I tutaj jest zapach. To są takie mgiełki do ciała oraz do włosów. Ja bardzo je lubię. Fajne są właśnie małe opakowania. Możemy wrzucić do torebki i tutaj znów mamy ten zapach lotos i biała herbata. On jest taki bardzo fajny, świeży. Ja już się trochę na tym znam, bo po prostu oni mają takie swoje klasyczne, kultowe kosmetyki, które poprzez to, że otwieram dużo kalendarzy adwentowych, już znam. 20 ml, cena około 25 zł. Numer 11, Passion.
No i powiem Wam, że tutaj, jak widzicie, te linie zapachowe się powtarzają, ale ja uważam, że to jest dobry wybór, ponieważ właśnie na taki letni czas, jeżeli ktoś by chciał kupić, no to to są akurat takie fajne, świeże zapachy. I tutaj mamy perfumy z Rituals. Zobaczcie, taka próbeczka. No dosyć dużo tutaj nawet tego jest i jest to zapach. Według producenta uniwersalny, czyli orientalno-kwiatowy, więc nadaje się dla kobiet i dla mężczyzn. Mamy tutaj w nutach drzewo sandałowe, mimozę oraz neroli. W opakowaniu znajduje się 15 ml i w przeliczeniu wychodzi to około 57 zł. Numer 12. Czy Wy też tak macie, że jak otwieracie kalendarze i widzicie te największe pudełeczka, to najbardziej Was one ciekawią właśnie, co tutaj będzie w środku? Mnie bardzo. I tutaj może będzie kolejna pianka, a może coś innego. Zobaczcie. Tutaj mamy spray do twarzy i do ciała. O, z czymś takim się jeszcze nie spotkałam z tej marki. To jest kosmetyk pełnowymiarowy, 150 ml. Jest to po prostu taka wodna, odświeżająca mgiełka o zapachu lotosu oraz białej herbaty, więc dla odświeżenia na pewno coś takiego mega fajne. I ostatnia rzecz ze środeczka, taka gratisowa powiedzmy. Mamy tutaj piasek z takimi lekkimi drobinami brokatu i powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam oglądać, jak ten piasek w klepsydrach się przesypuje. Jest to dla mnie coś fajnego, coś cudnego. Dajcie znać, czy Wy lubicie. No taki gadżet, taki bajer. Tutaj bym powiedziała, że po prostu jest to dodatek, nie będę tego liczyła, jak również te świeczki do ceny kalendarza. Słuchajcie, tak jak na każdym kartoniku mieliśmy jakiś napis, no to tutaj mamy refleksję i żeby użyć tej klepsydry do medytacji. Ciekawa sprawa. I to są wszystkie kosmetyki, jakie znalazłam w tym kalendarzu. I wychodzi mi za nie 375 zł, więc można powiedzieć, że dodając klepsydrę oraz świeczkę, to ponad 400 zł wychodzi ten kalendarz adwentowy, a zapłaciłam za niego 269 zł. Czy podobają Wam się te kosmetyki? Czy podoba Wam się ten kalendarz? Moim zdaniem całość naprawdę bardzo fajnie, spójnie wygląda.
Myślę sobie, że wszystko tutaj pasuje i żaden kosmetyk nie znalazł się tutaj przypadkowo. No i oczywiście kto ogląda moje kalendarze, ten wie, że mój piesek zawsze pojawia się na koniec, bo po prostu towarzyszy mi, siedzi na kolanach podczas otwierania. A ja czekam standardowo na Waszą opinię odnośnie tego kalendarza. Napiszcie, co o nim myślicie, na jaki kalendarz najbardziej czekacie w tym roku, czy lubicie kosmetyki z marki Rituals i widzimy się już w tym tygodniu w kolejnym filmie. Buźka przesyłam i do zobaczyska. Słuchajcie, jak będą kalendarze, filmy będą codziennie na bank. Pa, pa!